Cześć, Adrian Łapczyński, LUŹNO o V R. Dziś opowiem o ciekawym temacie, o tym, jak wykorzystać wirtualną rzeczywistość w nauce i w edukacji, i to przy bardzo trudnych zagadnieniach. Zapraszam. Symulator badania miejsca zdarzenia drogowego to aplikacja, którą zrealizowaliśmy wspólnie z Akademią Witelona w Legnicy. Jest to bardzo zaawansowany symulator, który pozwala przeanalizować to, co się zdarzyło w miejscu wypadku drogowego. Ale uwaga, przede wszystkim jest to symulator, który umożliwia skonfigurowanie całej przestrzeni w taki sposób, aby za każdym razem była ona unikalna dla studenta, co daje niezwykle ważną przewagę dla procesu nauczania, ponieważ po pierwsze student nie może się nauczyć na pamięć tego, jak przeprowadzać oględziny. Po drugie, co ważne, w przypadku dotychczasowej, dotychczasowego badania miejsca zdarzenia drogowego, no, uczelnia nie mogła zabrać wszystkich studentów. W zrealizowanym przez nas symulatorze możemy zbadać każdy aspekt każdego zagadnienia, niezależnie od tego, czy one wystąpiło w rzeczywistości, czy nie. Studenci mogą ze sobą współdziałać w trybie kooperacji, w multiplayer i wspólnie zbierać razem ślady i analizować to, co się wydarzyło w miejscu wypadku drogowego. Wirtualna rzeczywistość pozwala nam zasymulować najtrudniejsze zagadnienia w sposób, który nikomu nie szkodzi i nie przeszkadza i nie angażuje dodatkowych zasobów. Wirtualna rzeczywistość świetnie sprawdza się w procesie edukacji, co też potwierdza nasza współpraca z Akademią Witelona. Dzięki bardzo. To tyle na dzisiaj. Miłego dnia.